Czym żyjemy? Co jest naszym pokarmem? Co sprawia, że mamy siły? Co sprawia, że patrzymy w przyszłość? Czym karmimy swoje życie? Posłuchajcie Ewangelia Jana, rozdział 4, wersety od 31. Tymczasem jego uczniowie prosili go, mówiąc: Mistrzu, jedz. Ale on rzekł do nich: Ja mam pokarm do jedzenia, o którym wy nic nie wiecie. Wtedy uczniowie mówili między sobą: czy ktoś przyniósł mu jeść? Jezus rzekł do nich: moim pokarmem jest pełnić wolę tego, który mnie posłał, i dokonać jego dzieła. Czy wy nie mówicie jeszcze 4 miesiące nadejdzie żniwo? Otóż mówię wam, podnieście oczy swoje i spójrzcie na pola, że już są dojrzałe do żniwa. Już żniwiarz odbiera zapłatę i zbiera plon na żywot wieczny, aby siewca i żniwiarz wspólnie się radowali. W tym właśnie sprawdza się przysłowie: inny sieje, a inny żnie. Ja posłałem was żąć to, nad czym wy nie trudziliście się. Inni się trudzili, a wy zebraliście plon ich pracy. Drodzy bracia i siostry, czym się karmimy każdego dnia? Co jest naszym pokarmem? Jeśli celem naszego życia jest napełnianie żołądka, no to żyjemy od rana do południa, od południa do wieczora, od wieczora do rana i tak w kółko. Trudno to nazwać życiem, to raczej wygląda na egzystencję. Egzystencja jest integralnie powiązana z istnieniem zwierząt. To one nieustannie dbają o to, aby po pierwsze mieć strawę, a po drugie mieć poczucie bezpieczeństwa, czyli bezpieczną siedzibę. Dzisiaj wielu ludzi dokładnie tak samo postępuje. Dokładnie tak samo. Czyli stają się jak zwierzęta. Nie dziwcie się więc, że świat ludzi traktuje jak zwierzęta. To jest przerażające, ale z drugiej strony ma przyzwolenie ze strony ludzi właśnie. Czego Jezus uczy? Jezus mówi tak. Ja mam pokarm do jedzenia. Ja mam zupełnie inny pokarm. Jezus mówi, mnie coś zupełnie innego tak naprawdę interesuje. Ja jestem ponad to wszystko, co dla was ma tak ogromne znaczenie.
Oni mówią jedz, a on mówi, ja mam inny pokarm do jedzenia. A co oni mówią? O, ktoś przyniósł mu jedzenie. W ogóle nie zrozumieli tego, o czym on mówił. I dzisiaj wielu ludzi, którzy oddali swoje życie Chrystusowi, służą Mu, oddając Mu wszystkie siły, wszystkie umiejętności, jest kompletnie nierozumianych przez pozostałych wierzących, powiedzmy sobie od razu. Dlatego, że ci niby wierzący są zainteresowani tym, żeby jeść, pić, latać na wakacje, kupnem nowego samochodu, budową domu, rozwijaniem biznesu i tak dalej, i tak dalej. Ale nie są zainteresowani tym, czym był zainteresowany Chrystus, czyli głoszeniem słowa, przyprowadzaniem ludzi do zbawienia, zbieraniem tego, co zostało już wcześniej przez innych zasiane. No ale temu trzeba poświęcić czas. Temu trzeba poświęcić wszystkie swoje siły. Nie da się tego robić z doskoku. Czy widzicie w dzisiejszym świecie, podobno tak plandemicznym i w tak tragicznej sytuacji będącym, widzicie ludzi wierzących, którzy tłumami biegną przez miasta i wsie i głoszą Ewangelię i mówią: ratujcie się, bo przecież już jesienią możecie umrzeć. Widzicie coś takiego? Nie. Ktoś może mnie zapytać, a ty to robisz? Tak, robię to. Nie biegam co prawda po mieście, bo nawet nie mam na to czasu. Ale dużo czasu poświęcam na to, żeby głosić i w internecie, i głosić także w miejscach, które ciągle, nieustannie odwiedzam. Czasami jest to 5 osób, czasami 30 osób, czasami 50, to nie jest ważne. Czasami są to ludzie wierzący, czasami większość to są niewierzący. Ostatnio głosiłem po prostu na ulicy i przysiadła się kobieta. Słuchała, długo słuchała. Wzięła Biblię i bez słowa odeszła. To jest taki drobny dowód na to, że jest czas zbiorów. Ale gdzie są ci, którzy te zbiory powinni prowadzić? No, jeżeli twoje serce nie pała, nie pragnie, nie szuka Bożej obecności, jeżeli twoje serce nie kocha ludzi, to możesz myśleć, co chcesz. Możesz oszukiwać siebie i innych.
Ale czy ty na pewno kochasz Boga? Bo ten, kto kocha Boga, kocha ludzi. Tak mówi największe przykazanie. A nie można być obojętnym wobec tego, że ludzie idą na śmierć. Nie, nie można. Nie, że nie wolno. Wolno. Nie można, bo jeśli kocham mojego Boga, to On zawsze mi wskaże na ludzi. Ludzie mówią dzisiaj różne rzeczy. Niektórzy mówią, że nie ma co, koniec świata się zbliża, nie ma sensu nic robić. Inni mówią, co miało być zrobione, to już zostało zrobione. Kto ma być zbawiony, to jest zbawiony, czy będzie zbawiony. My tu nic nie mamy do zrobienia. Powiem wam tylko tak, jesteście tchórze śmierdzące i lenie śmierdzące. Nie chcę mieć z wami nic wspólnego. Jezus mówi, podnieś oczy. Podnieś oczy. Co widzisz? I tutaj okazuje się, co jest w twoim sercu. Bo uczniowie, kiedy podnieśli oczy, to ocenili, a jeszcze 4 miesiące do żniwa. Nic ciekawego. Ale co widział Jezus? Jezus widział tę wioskę samarytańską, czy miasteczko samarytańskie, którego mieszkańcy już byli w drodze do Niego. Ale oni tego nie widzieli. Nie widzieli z wielu względów. Raz, że byli Żydami i pogardzali Samarytanami. Dwa, że nie przyszło im do głowy, że w ogóle Samarytanie mogą być zainteresowani Słowem Bożym. A przecież Samaria była pierwsza po Jerozolimie, która przyjęła Słowo Boże, co możemy przeczytać w Dziejach Apostolskich. Byli zainteresowani tym, żeby zjeść, bo przecież poszli na zakupy, zrobili zakupy, przynieśli jedzenie, a Jezus to opowiada o jakichś filozoficznych sprawach, a nam po prostu burczy brzuchu. Trudno dogadać się z ludźmi, którzy nie potrafią we właściwy sposób ustawić w swoim życiu tego, co najważniejsze na pierwszym miejscu tak naprawdę. Jeśli jesteś związany z tym światem, to ten świat krok po kroku będzie cię zjadał, przeżerał i będzie wypluwał takiego ciasteczkowego chrześcijanina. Ostatnio się uśmiałem, muszę przyznać, w jednym ze zborów pastor mówił głośno: my nie jesteśmy ciasteczkowi i brawo! Ludzie, wiecie, jak się ucieszyłem? To znaczy, że mnie słuchają. Ale powiem ci, pastorze, jesteście nie tylko ciasteczkowi, ale i czekoladowi, i kremówkowi, i budyniowi, i decyzje, które podjęliście właśnie niedawno, niestety prowadzą was na śmierć.
Tak mi się skojarzyło, że oto bunt ciasteczek się podniósł. No cóż, może ktoś zrozumie. Ktoś przejdzie na tę jasną stronę mocy. Czym żyjesz, bracie i siostro? Jeśli nie żyjesz Chrystusem, to nawet nie słuchaj tego, bo szkoda twojego czasu. Ale jeśli żyjecie Chrystusem, to rozumiecie, o czym mówię. I wiecie, że naprawdę mamy niewiele czasu. I wcale nie chodzi o to, że koniec świata będzie za chwilę. Ale przecież nasze życie się może skończyć w każdej chwili. Tak więc, bracia i siostry, bierzmy się do pracy, bierzmy się do służby, ratujmy ludzi, przyprowadzajmy ich do zbawienia. Głośmy Ewangelię, zbierajmy to, co inni zasiali. Dziękujmy Bogu za to, że siali. Oni może nie doczekali się plonów, ale my dzisiaj korzystamy z tego, co oni sami przez lata czynili. Drodzy bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi. Niech nas wypełnia swoją obecnością. Amen.